Po pierwsze to gratuluję mojemu zespołowi, bo akurat mieliśmy bardzo ciężki tydzień przed sobą, bo zdawaliśmy sobie sprawę, jak ciężko nam było. Trzy porażki z rzędu, straconych dziewięć bramek i dlatego też ten tydzień był zupełnie inny. Zamknęliśmy wszystkie treningi, chcieliśmy popracować nad, nad tą obroną i w szczególności cieszę się bardzo, że to się udało, bo zmieniliśmy cały blok defensywny. Bardzo istotnymi rolami był, tak jak widać dzisiaj, i Madera, i Quintana, który ile wnoszą do tego zespołu i to przepowiadałem, że jeżeli przyjdą jakieś urazy, to będzie dla nas problem. Ten mecz, bardzo często mecze takie układają się całym fragmentem gry. Bardzo istotne to, że bardzo dobrze wykonany, nabiegał Piątkowski i to, to jest istotne, że on też odbudował się, zdobył kolejne dwie bramki i jest bardzo istotne. My tutaj dzisiaj za dużo nie rozmawialiśmy nawet o Koronie, bo dla nas był najistotniejszy mecz to, w jaki sposób my zagraliśmy. Chcieliśmy grać bardzo agresywnie, to nam się udało. I co najważniejsze, też dopisywało szczęście, bo to jest w piłce bardzo potrzebne i temu szczęściu trzeba pomóc, a my dzisiaj po-, pomogliśmy bardzo dobrą grą i cieszę się z tych punktów. Teraz możemy się dalej przygotowywać do kolejnych meczy i też ta, ta atmosfera się trochę uspokoi, będzie spokój. Bardzo istotne jest to, że działacze właśnie w tych trudnych momentach nas wsparli i trenerów, i zawodników, także za to mogę im wdzięczny i kibicom tak samo podziękować, że w tych meczach, które przegraliśmy u siebie, byli dla nas, spokojnie do tego podeszli, wiedzą, że to jest przebudowa tego zespołu i to jest bardzo ważne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I trener Korony Kielce.
My podobnie byliśmy, byliśmy w podobnej sytuacji jak, jak Jagiellonia, też żeśmy nie wygrali ostatnich trzech meczy. Chcieliśmy ten mecz dzisiaj wygrać. Wstawiliśmy do składu zawodników, którzy są może nie w stu procentach, ale w najlepszej dyspozycji fizycznej. Nie pierwszy mecz, błędy indywidualne zadecydowały, można powiedzieć, o, o, o meczu. W drugiej połowie próbowaliśmy, próbowaliśmy na tyle, ile mieliśmy możliwości w ofensywie kreować sobie sytuację. Kilka było, trochę faktycznie zabrakło szczęścia, ale generalnie, generalnie za mało było wygrywanych pojedynków w ofensywie, w środkowej strefie, żeby zagrozić, zagrozić defensywie Jagiellonii. Także sytuacja jest ciężka. Tak jak mówię, zmieniliśmy charakter pracy. Chłopcy naprawdę na tyle, ile mogą, pracują na, na treningach. W pewnych momentach na pewno, na pewno brakuje tej dynamiki.
Agresywności, szczególnie, szczególnie w akcjach ofensywnych, które by nam pozwoliły zdobyć bramkę, a, a też, bo były momenty, gdzieśmy prowadzili grę i nieźle to wyglądało, ale trzeba to robić częściej i, i, i bardziej prowokować w sytuacjach ofensywnych, co pozwoli tak samo odciążyć linię defensywną.
Dziękuję bardzo. Poprosimy o pytania.
Mam pytanie do trenera Tarasiewicza. Trenerze, czy pan przed meczem szczególnie zwrócił uwagę swoim zawodnikom, żeby starali się strzelać z dystansu, wiedząc, że w bramce stoi niedoświadczony zawodnik Jagiellonii, czy to była ich własna intencja? Tak wychodziło?
Nie, wszystkie zespoły, które prowadziłem, uważałem, że solą piłki, tak samo jak wygrywanie pojedynków jeden na jeden, to jest strzały z dystansu. Jest tak zagęszczona um, środkowa strefa, że często trzeba grać bokami, ale zawsze jak jest miejsce na dwudziestym metrze, to trzeba e, strzelać na bramkę przy tych piłkach i teraz praktycznie każdy zawodnik um, dysponuje dobrym, dobrym strzałem i, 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 i uważam, że, że jak tylko można, to powinno się oddawać strzały z dwudziestu metrów.
Czy są jeszcze pytania?
Panie trenerze, a po dzisiejszym spotkaniu Bartek Drągowski zostanie pierwszym bramkarzem?
No wie pan co, no trudno, żebym po, po, po tylu meczach, jeżeli my traciliśmy tyle bramek i bramkarze nie grali na zero, to też jest istotne szczęście, trzeba pomóc i powiedziałem przed meczem, że jeżeli będzie bronił dobrze, to nie mam jakichkolwiek przesłanek do zmiany tego i ten jedynie mogę być na siebie zły, że wcześniej nie, nie porobiłem pewnych zmian i to dało mi to do myślenia, bo bardzo długo mi przychodziło ta zmiana tego ustawienia w taki sposób, no tylko bardzo mi komplikował Sebastian Madera to, że wypadł, a po prostu pokazanie dzisiaj Markiem Baran na nowej nietypowej pozycji, Marek też na trochę innej i trzeba powiedzieć, że rzeczywiście jako blok defensywny tworzyliśmy przy tych bardzo groźnych stałych fragmentach Korony radzili sobie dobrze, a Bartek jest dobrym bramkarzem i ja to mówiłem od samego początku, że, że to jest talent. Wszedł ostatnio w meczu z Koroną, dlatego sam mu powiedziałem, że nie ma się co przejmować, a debiuty są takie, że ktoś wskakuje i oby już nie wyskoczył, oby już bronił i to jest jego, jego, tylko na pewno go też nie zdejmiemy nagle po jednym, po jednym błędzie.
A czy dochodzą do pana jakieś sygnały, że Dani Quintana może wyskoczyć, tak jak pan to określił? W ogóle z zespołu?
No to, to więcej medialnie jest y, takich historii. Akurat no, czytamy o wielu zawodnikach, tak, że ktoś może odejść, że ktoś ten, na, na dzień dzisiejszy y, jakichś konkretnych takich, że, że z tego co wiemy, jak rozmawiamy z działaczami, nie ma konkretnej decyzji takiej, że ktoś, że Dani odchodzi w tym okienku, także nawet jak, jak coś, no to możemy przygotować się do tego i spokojnie do tego grunt na, na, na przyszłe okienko transferowe.
Dziękuję.